Czołem moi mili, jestem Liteon44, a to moja Retro Graciarnia. Dzisiaj, słuchajcie, chcę się przyjrzeć bliżej tej wieży, którą przywiozłem z tak zwanych wtorkowych zdobyczy. Tam jakiś czas temu taki film podsyłałem. No i właśnie był tam taki duży komputer, którego rozkręciłem, w sensie zdjąłem już obudowę. Natomiast <laughs> jeszcze go nie podłączałem, ale bardzo mnie zainteresowało, to jest taka karteczka. I jak popatrzymy sobie, mamy jeden, drugi i trzeci dysk twardy. I tutaj mamy coś takiego. Dyski twarde, górny 800 MB, ustawiony jako slave. Środkowy 312 MB, ustawiony jako master. Dolny 514 MB jako master, dopisek, że tam jest Windows 98 SE. I tutaj jeszcze jest taka informacja, że można przełączyć sobie właśnie Windows 95, jest na tamtym, nie przeczytałem, z Windowsa 95 na Windows 98, czyli dysk środkowy można przełączyć z dolnym i wtedy przechodzimy między systemami. No i jeszcze taka informacja, że po przełączeniu konieczna zmiana ustawień HDD w BIOSie. Czyli teraz jak jest dolny, no to mamy Windowsa 98, powinno się tutaj odpalać Windows 98. Zobaczmy, słuchajcie, no podłączę, włączę go po prostu do prądu, zobaczymy, czy to w jakikolwiek sposób zadziała, zarychci. A później będziemy się martwić, czy coś z tym będziemy robić, czy nie. Natomiast najpierw chcę zobaczyć, co to w ogóle jest i czy to w ogóle się odpala. O, może tak. No dobra, zapraszam w takim razie. Użyję do niego tej klawiatury Compaq, która przyszła razem z tym zestawem Optimusa. Niesprawdzana była wcale, tamtego zestawu jeszcze nie odpaliłem. Skompletowałem tylko klawiaturę właśnie też optimusowską. O, i tu też tak zobaczcie, kabel też nierozciągliwy, tylko taki prosty. Też w sensie, też tak samo jak w tej optimusowskiej klawiaturze, czyli że nie ma właśnie tej takiej rozciągliwej części. O, ale ciekawostka jest taka, że tutaj mamy jeszcze łącze DIN.
A jak mamy łącze DIN, to tu mam, zobaczcie, taką klawiaturę, z którą miałem zrobić odcineczek, ale jakoś do tej pory się nie udało, jeszcze jej nie udało, bo niewyczyszczone jest, po prostu taką dostałem. Pamiętam, że kiedyś to była tak bajerancka klawiatura, że kurczę, bardzo chciałem taką mieć, ale jakoś nigdy nie miałem. No nieistotne. Teraz mam, dostałem w prezencie. I właśnie mamy tutaj tą wtyczkę. Pyk, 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 dinoską. Podłączymy. No dobrze, mamy wszystko. Jak wy tam widzicie? No widzicie, widzicie, nie widzicie. Troszeczkę tu przesuniemy może jeszcze. O! No, teraz jest cały monitor widoczny. Spróbujemy to włączyć i zobaczyć, czy nie wybuchnie. Miałem nadzieję, że nie. Prawidłowe zachowanie na razie. A, nie włączony wtyczka od monitora. Mówi, dlaczego nie wyświetla nic? Niedobrze, chciałem widzieć wszystko. Patrzymy teraz. Ale. Już widzimy, że coś jest nie tak z klawiaturą, z monitorem, w sensie, że nie ma obrazu. Czyli coś jest problem z kartą graficzną. I być może właśnie dlatego on został odstawiony gdzieś tam na strych i przestał sporo, sporo lat, aż trafił do mnie. No i teraz nie wiem, czy mam taką starą kartę graficzną, żeby podmiankę zrobić. Coś pomyślę. Dobra, jak znajdę, to będzie ciąg dalszy. No i słuchajcie, znalazłem jedną kartę, mam jedną, dosłownie jedną kartę na łącze ISO. Nie wiem, czy jest sprawna. Ona również jest, słuchajcie, z tych moich wtorkowych zdobyczy. No co, no podłączymy ją, zobaczymy. Czy coś to zmieni, czy też nie. Takie coś tutaj mamy, zobaczcie. Ale to chyba nie działa. Wszystko na to wskazuje. Odpalamy. Wszystko włączone? Tym razem monitor włączony jest. Odpalamy i sprawdzamy, czy tym razem zarychci. O, słuchajcie, monitor zarychcił.
66 MHz, 486 DX2. No ładnie, ładnie. 16 MB mamy tutaj pamięci RAM. No bateria oczywiście. A jaka to jest bateria? Od zegareczka. Gdzie ona jest? Nie widzę, nie widzę. A jest, oczywiście to jest... Nie, to chyba już nie jest ten, słuchajcie, akumulator, które wylewało. To już jest chyba ta lepsza. No dobra, tak czy siak nie działa. Klawiatura chyba też nie działa. <laughs> Kurczę, nie mam przejściówki raczej.
A few moments later.
Czyli tak. Monitor odpalił, wiemy już, jaki procesor jest. Jeszcze raz powiem, 486 DX2, 66 MHz. No i mamy 16 MB RAMu. No i ta klawiatura też nie działa niestety. Przejściówki chyba nie mam na DIN. To znaczy nie mam. Mam coś takiego, ale to jest od Amigi 2000. To chyba to nie zadziała z PC-tem, nie? Co szkodzi spróbować. Zobaczę. No dobra, spróbujmy odpalić jeszcze raz. Nie, nie działa, słuchajcie, no ale to było do przewidzenia. Kurde, no nie mam teraz takiej klawiatury. Chociaż, może, ale nie. Kiedyś, słuchajcie, pożyczyłem komuś i niestety do mnie nie wróciła. I to jest problem właśnie, że nie mam takich klawiatur. Ani przejściówek. Ani przejściówek też nie mam. Dobra, zaraz sprawdzę jeszcze raz, czy gdzieś tam może jakaś jest, ale wydaje mi się, że na 95%, że nie mam. No niestety, moi mili, nie mam w tej chwili ani przejściówki, ani klawiatury na grube łącze DIN. W związku z tym pozostaje zamówić jakąś przejścióweczkę, bo klawiatury to nigdzie raczej nie będę miał. Tak już myślę, czy nawet... Nie, no nie mam nigdzie, no po prostu nie mam takiej klawiatury, nie mam przejściówki. Na razie robimy pauzę. Idę poszukać sobie właśnie przejścióweczki. Jak przyjdzie przejścióweczka, to wtedy będziemy działać dalej. A teraz dzięki Wam za uwagę i to dla Was potrwa tylko chwilkę, ale dla mnie potrwa to parę dni przynajmniej. Także do zobaczenia za mgnienie oka.
No i jestem, słuchajcie, z powrotem. Jak widzicie, troszeczkę się zmieniło i moja fryzura, i mamy dzisiaj Mikołajki, także wesołego Mikołaja życzę wszystkim. No i dla mnie już jest wesoły, bo doszła chociażby paczucha. W takim razie otwieramy i sprawdzamy zawartość. Czy jest to, co być powinno. No i mamy, zobaczcie, piękna przejścióweczka. Jedna. Tutaj mam drugą, taką samą, ale to nie wszystko, ponieważ, o, to też nie jest dobrze, ponieważ jeszcze nabyłem jeszcze, o, czarne jest, ciekawe, ponieważ nabyłem jeszcze taką bez kabelka, czyli po prostu krótsza, no ale bardziej wystająca w sumie z tyłu komputera, no ale chciałem też taką. A przy okazji jeszcze dobrałem do, nie wiem, pewnie też tak robicie, chociaż może nie, może tylko ja tak robię. <laughs> Nie, nie tylko na pewno. Do przesyłki, słuchajcie, żeby była w smarcie, dobrałem jedną laseczkę czarnego kleju na gorąco i coś do sprzętów retro, czyli, a może to wyciągnę w ogóle. Pokażę Wam zaraz tutaj. Taka fajna przejścióweczka, gdzie mamy końcóweczkę euro, pod spodem też mamy, czyli tu mamy wtyk, tu mamy gniazdo, a tutaj mamy możliwość jeszcze podłączenia sobie audio, lewy, prawy kanał, no i wideo, i mamy jeszcze S-wideo. No i mamy przełącznik wejście, wyjście, czyli możemy albo wyprowadzać dźwięk, albo wprowadzać dźwięk. Dobra, słuchajcie. To mamy już, że tak powiem, otwarte, tamte są sklejone. Dobra, na razie to sobie otworzę tylko na szybko. Adapter DIN 5 GNPS2. Dobra, sprawdzamy. Czyli tak. Możemy podłączyć sobie klawiaturkę od razu i zobaczyć. Powiem szczerze, że w tej dużej obudowie jest tak głęboko ten wtyk, że dużo wcale nie wystaje. A, to jest włączone, jest, to przesunę, bo mi tu przeszkadza. I co? I odpalamy. Monitor włączony. No to sprawdzamy, co się teraz stanie. Ekran się pojawiał przecież przed chwilą dla Was, przed chwilą. Dla mnie już minęły 2 czy 3, nie wiem już. Nieistotne. I F1.
<laughs> Ale jaja, słuchajcie, dalej nie działa. Ale numlock, słuchajcie, włącza się na klawiaturze, czyli co? Czemu nie działa? Może F1 jest zepsuty po prostu. A Del? Del też nie. Przejściówka zepsuta? Weźmiemy drugą. Nie, nie wydaje mi się, że przejściówka by była niedziałająca. Zaraz zobaczymy to jest z inną klawiaturą. Ale jeszcze na początek wezmę. O ty! Jeszcze zobaczymy tą drugą przejścióweczkę. Czyli taką właśnie, o, jak widzicie. No ale cały czas pokazuje, że nie ma podpiętej klawiatury. No dobra, weźmy inną klawiaturę. Optimusa podłączymy. No i zobaczcie, cały czas jest problem z klawiaturą. O co chodzi? Tutaj nawet numlock nie działa. Kurczę, czy nie wiem, czy to gniazdo jest uszkodzone, może tutaj w płycie głównej jest uszkodzone gniazdo. Trzeci dziaduneo. Też jakaś stara klawiatura. Co to jest? Za bardzo to się nie reklamuje samo z siebie. Jest jakaś naklejka, ale tylko warning, warning. Made in China. No, made in China, no. Wiadomo, o co chodzi, nie? No dobra. A może zrobimy jeszcze, może ja wrzuciłem reset, spróbuję go wyłączyć może. I po prostu włączyć. Może teraz zadziała. No niestety. Kiepsko to widzę. Sprawdzamy trzecią klawiaturkę. I cały czas zobaczcie, to samo jest. Wiecie, co zrobię? Wyciągnę tą płytę po prostu z niego i zobaczę, czy tam luty są na pewno dobre, bo być może po prostu są uszkodzone luty, czyli gniazdo nie działa tak, jak działać powinno. Coś może tam po prostu nie styka, bo nie chcę mi się wierzyć, słuchajcie, że trzecia klawiatura, ta miała działać, ta miała działać, te też działała przecież, no to nie wiem, czy by się tak sama z siebie po prostu popsuła. No i właśnie, nic nie możemy zrobić bez klawiatury.
No dobra, słuchajcie, nie będę w takim razie przedłużał. Tak jak powiedziałem, wyciągnę, wypruję z niego całą płytę główną, przejrzę dokładnie tam wszystkie luty, może je poprawię i może to coś pomoże. No bo co, no nie działa, no wiadomo, że nie działa, trzeba wdusić F1, no bo jest F1, no bateria jest walnięta, no to zegara nie ma, no to wiadomo, że jest błąd, pokazuje. Ale dlaczego pokazuje błąd klawiatury? W końcu jest podłączona, nie? No. Dobra, słuchajcie, nie będę przedłużał w takim razie i tak już to trwa. No dla Was tak długo nie, dla mnie już kilka dni. Że tak powiem, zapał troszeczkę już spadł, a propos tej, że tutaj wieży. Ale jeszcze na pewno, słuchajcie, wezmę swoje ręce, obejrzę, co tam się z nim dzieje. Spróbuję to odpalić, jestem mega ciekawy. To mnie właśnie też zaciekawiło, ta karteczka z tymi różnymi dyskami i systemami. Fajnie to wygląda. Ktoś zadał sobie sporo trudu, żeby to... No sporo trudu, no bez przesady, no. Sporo trudu, żeby chyba mieć po prostu dwa systemy i tyle, no nie? Ale widać też tutaj po wielkościach, że chodziło o to, że ten największy dysk 800 MB miał być na stałe do jednego, do drugiego systemu. A właśnie ten 300, ile to było? 312 i 514 to są systemowe, ustawione jako master 1 i drugi właśnie po to, żeby zmieniać sobie system Windows 95 albo Windows 98. Natomiast ten największy miał być tym magazynem danych na pewno, o to tu chodziło. Jak widzicie, na razie nie mogę go odpalić. Zrobię na pewno kolejny materiał, ale jak już będzie to wszystko, słuchajcie, wyprute, czyli płyta główna, i wtedy będę sprawdzał to dokładnie, jak to wygląda już na warsztacie, czy tam coś faktycznie jest, czy nie. Ok, dzięki bardzo za oglądanie. Pozdrawiam Was serdecznie, zapraszam na kolejne filmy. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!